Hej wszystkim, witam Was na kanale Świat Papugi. Dzisiaj nagram vlog wakacyjny, ponieważ mi już od niedawna się zaczęły wakacje i niedawno wróciłam z morza. Nie wiem, kiedy ten filmik akurat wgram, ale póki co chyba dzisiaj jest 29 czerwca. Byłam nad morzem przez 5 dni albo 4, już nie pamiętam. No, więc postanowiłam, że nagram vlog wakacyjny, bo pewnie jesteście ciekawi, co się u nas teraz dzieje. No, a więc właśnie niedawno wstałam, więc niedawno właśnie tutaj wypuściłam, jak widzicie, jest klatka otwarta, więc w każdej chwili mogą sobie wejść i sobie zjeść coś albo tam już sobie wejść. Basen im zdjęłam, bo do nich tutaj wchodzę zawsze, kiedy one tutaj do góry mi siadają jak teraz. No, tam trochę się z nimi pobawiłam i tak dalej. A teraz właśnie jak skończyłam się bawić, to postanowiłam nagrać filmik, więc teraz w sumie nie wiem, co będę teraz robiła, ale za niedługo pewnie zjem śniadanie. Ja papuszkom sprzątałam, nie wiem z jakiej, sprzątałam jakoś, wczoraj właśnie wieczorem im posprzątałam klatkę i mają czysto. No, więc już im posprzątałam klatkę, więc dzisiaj po prostu będzie luźny vlog. Też mam dla Was bardzo ważną informację, no bo jeszcze nie mam, jeszcze Ala i Alex nie mają Instagrama, ale postanowiłam im założyć i pewnie, ale nie wiem, czy wszystko tam ogarnę. Może za niedługo założę im Instagrama, więc będziecie mogli wpadać. No dobrze, już mi ręka trochę zdrętwiała. Czekajcie, odwrócę. Ale mnie zabolała ręka od trzymania. Dziwnie, bo mnie ta ręka tak dziwnie boli, nie wiem czemu. No dobra, no to w sumie widzimy się później. Jakbyście byli ciekawi, no to ja teraz zejdę na śniadanie, potem się ubiorę, umyję zęby, uczeszę się, zrobię fryzurę. No i potem coś chyba sobie pooglądam.
Bo chyba nic nie mam lepszego do roboty. No dobra, to widzimy się później. Posłuchajcie, jeszcze zapomniałam. Muszę jeszcze im, nie że zapomniałam, że nie pamiętam, ale po prostu po prostu teraz powinnam im posprzątać. No bo ja nie chcę po prostu im tak z rana sprzątać, nie wiadomo kiedy, tylko na przykład po kilku godzinach od mojego wstania to im częściej tak sprzątam. No więc teraz posprzątam, więc no to zaraz się widzimy.
Okej, już im posprzątałam. Teraz zjemy sobie śniadanie, potem się wyszykuję, czyli się ubiorę, myję zęby, uczeszę się i zrobię sobie fryzurę i potem nie wiem, co w sumie będę robiła. O, będę chyba oglądać YouTube, a potem może wyjdę na dwór, więc zobaczymy się później. Posłuchajcie, właśnie już sobie zrobiłam śniadanie i tutaj sobie zrobiłam kanapkę z almette i tutaj sobie zrobiłam lemoniadę ze słonką. A jak widzicie, tutaj mam statyw. No dobra, to ja jakieś zjem, się ubiorę, no i umyję zęby, uczeszę się i tak dalej. To wtedy się do Was odezwę. Okej, właśnie się wyszykowałam, też już odłożyłam chyba do zlewu już ten brudny talerz i kubek. No więc już jestem uszykowana, więc teraz sobie poglądam YouTube'a, a potem może wyjdę na dwór albo posprzątam w moim pokoju, bo naprawdę już jest duży bałagan. Okej, to widzimy się później, pa! Okej, posłuchajcie, właśnie niedawno, już tam, znaczy nie niedawno, ale chyba z godzinę temu tam przestałam już oglądać, nie wiem, z pół godziny temu i potem wzięłam się za sprzątanie. No i teraz właśnie nagrałam vloga, a jak już wam wszystko powiem, to idę z papugami na dwór. No, w sumie już bo pójdę teraz z papugami na dwór i nagram filmik na dworze na kanał moich papużek. Więc widzimy się, nie wiem, jak nagram filmik lub około coś tego. Okej, to widzimy się później. Okej, właśnie jesteśmy na dworze i teraz właśnie będę nagrywać filmik, więc widzimy się później. Hej, właśnie dawno do Was nie mówiłam, bo nie wiem, która już jest godzina, jest już jest za niedługo będzie 16, więc bardzo dawno się do Was nie odzywałam, ale w międzyczasie zjadłam obiad, wyszłam sobie na dwór i za niedługo po prostu pojadę do zoologicznego z moją mamą i dokupię im piasek, bo sami widzieliście, że się kończy. I może dodatkowo, nie wiem, jakąś drobną zabawkę albo jakąś tam przekąskę. Teraz to ten. Teraz właśnie za niedługo pojedziemy, a potem będę chyba jakiś filmik montować albo wrzucę nowy filmik. Więc no, jeszcze mam trochę tam rzeczy do porobienia, albo nagram filmik, nie wiem. Ale już wcześniej nagrałam. I tak.
Właśnie za niedługo jadę do sklepu, więc teraz chyba prześlę jeden filmik i potem się zobaczymy, jak już prześlę i wrócę ze sklepu. Już właśnie niedawno wróciłam, znaczy wróciłam z zoologicznego i niedawno właśnie przesłałam filmik na kanał, więc w tym filmiku będziecie mieli link do tego filmu. A więc teraz postanowiłam wyjść na dwór i jakoś, nie wiem, która jest godzina, czekajcie. Jakoś o 19, 18 coś się zobaczymy. Widzimy się później. Okej, posłuchajcie, już jest bardzo późno i teraz pójdę spać. No, więc ja już pójdę spać i żegnam Was, więc do zobaczenia w następnym filmiku. O, i jeśli Wam się podobał film, pamiętajcie o pozostawieniu lajka i subskrypcji. Oczywiście nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia!